Psie serca Ani. W małym domku na skraju lasu mieszkali Ania i Staś. Ania, kobieta o wielkich oczach i jeszcze większym sercu. Los nie był dla niej łaskawy. Kiedyś miała wszystko: pracę, którą kochała, przyjaciółkę, której ufała, plany i marzenia. Ale życie potrafi czasem niespodziewanie złamać skrzydła. Straciła też pracę, została sama, a przynajmniej tak jej się wydawało. Pewnego dnia Ania i Staś zobaczyli ogłoszenie. Szukają domku cztery duszyczki. Rasa chihuahua. Adoptowane, ale wciąż czekają na miłość. Pod zdjęciem były imiona Dyzio, Beza, Heidi i Zula. Coś ścisnęło ich w sercu. Poszli. Pani Monika, kobieta z hodowli, przyjęła ich z ciepłem. Pokazała im pieski. Dyzio, mały brązowy chłopczyk, który od razu przytulił się do Ani, był jak pantofelek, zawsze przy niej krok w krok. Jakby mówił: nie bój się, ja cię już nie zostawię. Beza, biało-czarna, teatralna, rozkapryszona jak aktoreczka, ale tak słodka, że Stasiu nie mógł się nie śmiać. Heidi, śnieżno-biała, z oczkami proszącymi o miłość. Gdy Ania pogłaskała ją pierwszy raz, piesek zamknął oczy i oparł pyszczek na jej dłoni, jakby mówił: tu jest moje miejsce. I Zula, najbardziej wystraszona, kudłata z czarno-białym futrem, jak z bajki, ale z sercem zamkniętym za siedmioma zamkami. Warczała, chowała się, gryzła, ale gdy Ania szeptała: kudłatek, nie bój się, widziała w jej oczach cień nadziei. Ania i Stasiu wzięli je wszystkie. Nie umieli wybrać. W ich oczach widzieli coś, czego nie widzieli już dawno. Czystą, bezwarunkową miłość. Dni, dni mijały. Ania rano piła herbatkę z Dyzio przy nodze, Beza na poduszce, grała dramę. Heidi tuliła się do szyi, a Zula, Zula siedziała z boku, ale coraz bliżej. Z czasem Ania znowu zaczęła się uśmiechać. Otworzyła bloga o życiu z pieskami. Ludzie zaczęli ją Czytać, pisać, pytać o porady. Otrzymała propozycję pracy w fundacji pomagającej zwierzętom. A Zula? Pewnego wieczoru, kiedy Ania i Staś siedzieli cicho na werandzie, Zula wskoczyła im na kolana. Po raz pierwszy zadrżała, a potem położyła głowę na sercu Ani. I wtedy Ania zrozumiała, to nie ona uratowała pieski, to one uratowały ją. Morał? Miłość nie zawsze przychodzi od ludzi. Czasem ma cztery łapki, ciepły języczek i boi się bardziej niż ty. Ale kiedy się już znajdziecie, wszystko staje się możliwe, bo każde serce, nawet to najbardziej zranione, zasługuje na drugą szansę. Tak jak Ania, tak jak Dyzio, Beza, Heidi i Zula. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Pozdrawiam, pa pa.